Chcę cię bardzo i nie mogę chcieć, i mieć chcę ciebie i nie mogę mieć, i dawać wszystko i nie mogę dać, i brać chcę miłość.
Dobra, trzy, cztery. Mamy to. Raz, dwa, trzy. Hello, hello. Zrobimy sobie unboxing. No nie robiłem jeszcze unboxing chyba paczki KFD. Albo robiłem, ale robiłem chyba na YouTube. Także dużo, wiadomo, witamin B12, cytrulina, kreatyna, sosiki, no bo sosiki są przepyszne. Zamówiłem erytrytol, mimo że już nie cukruję, ale jak ktoś przyjedzie, to warto, żeby był. ZMB, D plus K, C, sodium butyrate, petarate. To też jest dobre na chyba trawienie, nie? I karmelowe, wiadomo, razy dwa. Cookie spray. Białeczko. Lody waniliowe, podstawa. No i ketchup, który jest najsmaczniejszy ze wszystkich sosów. Zrezygnowałem z Podliszki, z Biedronki, bo ten jest number one. No, a pamiętajcie, że jest na to kod zniżkowy Paleciok. Daję wam to zniżkę. No i co? Głową do czoła i arrivederci Roma. Czujecie to? Teraz se do hasioka, nie? Wlazły dwa dupne dziki, nie? I teraz chcę widzieć reakcję ludzi, jak idą z hasiokiem, z hasiami na hasiok, a tam jeb dziki. No. Ty! Nara! Jeden w środku, drugi na zewnątrz. No, zaraz wlezie. Trzeba zamykać hasiok, no co mam powiedzieć, no. No ale mój piesek, on niby obronny, w sensie nieobronny, ale chce. Co gadasz?
Patrzcie, to jest koszulka, którą Banot mi dał, jakby był u siebie. I ona wtedy była na mnie za duża, nie? A teraz upięta na bajcku, czyli chyba mi się urosła. W końcu do niej dorosłem. Jest delikatna awaria. Koszuleczka Monster Power. Ona jest najlepsza ze wszystkich, najładniejsza, najfajniejsza. <clears throat> Najlepiej siedzi łapa. <clears throat> Klima nie działa, ale czy to jest jakiś problem? Dla mnie nie. Człowiek się bardziej wypoci i to jest dobre. Szybciej zrobi trening, bo szybko chce iść do luftu. Także ja tak robię. Lecę, bo zaraz trzeba lecieć po bajtlika. Tak to się kręci ostatnie dni. Pozdrawiam was czule.